Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike Global Offensive. Gramy dzisiaj, ludzie, na trybie Battle Royale i została dodane, zostały dodane tutaj nowe rzeczy, e, takie jak tarcza, bomby zapalające, ładunek C cztery do wyboru na starcie. Pisaliście mi ostatnio, że O P są egzobuty, żebym je przetestował, więc spróbujemy to dzisiaj e, wszystko sprawdzić. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, a ja wam przypnę, ludzie, e, i dajcie też jakiś komentarz, a ja wam przypnę serducho. Dobra, otrzymujesz tarczę balistyczną i też widzę broń na starcie i też widzę coś, coś do rozwalenia tam, więc podlatujemy do przodu. Pyk, dobra, spadochron w miarę ogarnął się elegancko. Rozbijamy urządzenie dywersyfikacyjne, dywersyjne, ja tego nie chcę, ja chcę to rozwalić. A to chyba nie działa na to. Więc mamy mały, ludzie, problem. Mamy mały problem. Decoila już tam rzuciliśmy. E, gdybym miał, ludzie, coś do rozwalenia tego, nie? Tutaj co mamy? Tutaj powinny być jakieś śrubokręty. Dobra, jest klucz. Jest klucz i kluczem możemy tą skrzynkę rozwalić. I z tej skrzyni e, spróbujemy dropnąć jakąś giwerę, więc pyk, pyk, pyk. I M P... Co to jest? M P pięć chyba. Volume zero trzy sobie dam, żebym słyszał przeciwnikach. Przeciwników M P pięć. E, tu już leci jakaś skrzyneczka do naszych ziomeczków. Mamy tą tarczę na plecach, ona nam niby życie ratuje. I dużo obrażeń e, niweluje, nie? Dobra, jest jeden frag. Jest kolejny gość zmontowany. Dobra, dwa fragi na start. Więc pięknie tutaj polecieliśmy. Eee, sobie tych ziomeczków pozbieram. Tu jeden miał gość Glocka chyba jakiegoś. Ej, były strzały z Glocka, nie? Ale tego Glocka nigdzie tutaj nie widać. Patrzcie, tablety są. A jest, T dziewiątka, dobra. E, amunicji do tej M P pięć już za bardzo nie mamy, więc... E, interesuje mnie pakiet mobilności, to są te egzobuty, mogę to sobie, sobie zamówić. Zagłuszacz radaru też. E, taktyczny. Ej, amunicja, dobra, jest. Myślałem, że nie ma. Już się troszkę przestraszyłem, ale można jednak ogarnąć. E, tu jest toporek, tu mamy klucz. W sumie toporek sobie wezmę, bo fajnie wygląda. Dobra, ludzie, nie jest źle, nie jest źle, dwa fragi na start. Najgorsze jest to, że te giwery to wszyscy widzą, nie? Na mapie M P siedem. M P pięć czy M P siedem, no trudno wyczuć. E, skrzynka z amunicją powinna przylecieć do nas. Dokładnie. Ładujemy to. M P pięć zagramy, zobaczymy, jak tu M P pięć nam pójdzie. E, to jest również jakaś skrzynka. E, gdzieś tutaj ten dron skrzynkę wyrzucił, nie? A tego nie widać. Tam na dole jest amunicja, więc sobie możemy tam zlecieć. Egzobuty jakbyśmy mieli albo spadochron, byśmy to mogli wykorzystać. Tu jest działko, więc na to działko się pakować nie chcę. Delikatnie sobie tędy obejdę.
Dobra, to działko do kogoś tam strzela. Możliwe, że jakiegoś gościa namierzyło. A tam był zakładnik. Zakładnika to ja na razie też nie chcę brać. Dobra, jakaś amunicja uzupełniona. Mm, powiem tak, ja to go Countera naprawdę mało grałem, e, ale ten tryb wam się mega, mega spodobał, jak to grałem. Chcieliście więcej odcinków z tego, więc e, będziemy to ogrywać, żeby tutaj pokazać jak największy poziom, nie? Więc tak, mamy tutaj kamizelkę, jest skrzynka z bronią. Tutaj mamy P dziewięćdziesiąt. Bardzo fajna opcja, bardzo fajna opcja teraz. E, została tutaj w naszych łapach, więc e, tysiąc dwieście, bierzemy sobie, e, moi drodzy, amunicję. Kolejny raz amunicję, tą tarczę mamy na plecach, więc to e, sobie zostawiamy. Jeszcze nie ogarniam do końca obsługi tego tabletu e, i mi się go często wyłącza. Tu jest ten zakładnik, tego zakładnika w sumie nie mogę uratować już, bo e, on jest poza strefą, poza strefą tego jakby ratunku. Dobra, mamy T K i mamy tego. E, mamy T K i mamy tego P dziewięćdziesiąt, więc coś do strzelania jest. Dobra, jest gość z pompą. On to rozwalił, ja się tutaj przyczaję pod drzewem. Skrzynia. Dobra. Powiem tak, M P pięć była dużo mocniejsza. Albo ja nie umiem trafiać w ogóle z tej petki, nie? Też może być problem po tej stronie. Gość ma tarczę na plecach, więc lepiej, żeby się plecami nie obracał. Jezu, ile amunicji musiałem z niego strzelić, nie? To bierzemy strzykawkę jedną. Kolejna strzykawa z gościa jeszcze. Żeby się leczyć. Gość miał pompę i U S P. Więc tego nie chcę. Tarcza, tarcza, tarcza. Tarczę mam. Tym się ratuję. Kewik sobie z niego podniosę. A gość mi troszkę amunicji tutaj przyniósł. Dobra, jest złota skrzynia. W złotej skrzyni mamy granat odłamkowy. Bardzo fajna rzecz. E, przyda nam się, ale nie mamy w ogóle amunicji. I na amunicję nas nie stać. E, więc moi drodzy, jesteśmy troszkę w słabej sytuacji. Muszę tą pompę od niego przyjąć. Dobra, tu jest paczka z ammo. Dobra, to już jesteśmy uratowani. E, jakoś się możemy tutaj skrzesić. Co miał za tablet? Miał lepszy jakiś, czy nie? Nie miał lepszego tabletu. siedemset pięćdziesiąt nagroda za przeżycie dostaliśmy, e, więc amunicję mogę sobie zamówić. Paczka z amunicją do nas już powoli leci. E, I jak jest aktualnie tutaj? Zostało jeszcze ile? Czterech wrogów oprócz nas. Mamy czterech gości do zabicia. No powiem tak, pierwszy mecz idzie nawet nieźle. Dawałem auto uzupełnienie oddziału, ale jest jakiś problem aktualnie w Counter-Strike'u, że to nie działa, że nie można sobie auto dobierania włączyć. E, I aktualnie gramy ludzie na jakieś chyba solówki, ale też możemy trafić na duoski, nie? Więc to nie jest taki też wyrównany tryb, e, póki co. Dobra, mamy jakieś nejdy, mamy, mamy nejda, mamy amunicję, e, sto trzynaście życia, nie mamy pełnego życia, ale dobra, pięćset pięćdziesiąt, e, na koncie golda załadowanego, więc nie jest też źle.
I na spokojnie. Tam leci drop, tam leci drop, leci zrzut. Więc mega fajna opcja. E, byłoby sobie to ogarnąć. Tu są jakieś skrzynki rozwalone. Ktoś dwie paczki amunicji załadował na siebie. A co to jest za motyw? To jest jakaś mina. Dobra, nie ruszam tego. Tam, tam mi nie jest potrzebne. Tu jest, tutaj powinien być gość, który ma amunicji dużo. Więc idziemy na cichaczu, podchodzimy. Może kogoś się uda zmontować zaraz. Nie wiem, czy przez te siatki można strzelać. W kanterze, wiecie, to różnie bywa, nie? Tu się ktoś wyłożył. Więc tu powinien być koleś na blisko. On tam zrzut ma. On ma zrzut, on ma pompę. Dobra, spokojnie teraz, spokojnie. Pyk, amunicja. Jakaś jest, dobra, idziemy pod wodę. Nie wiem, czy on mnie pod wodą widzi, on jest plecami obrócony, coś tam sobie kmini. Więc pyk, szyszka mu tam pod nogi. Zmontowany, dobra, gość zmontowany. Elegancko to siadło, powiem wam, że źle się zapowiadało, ale siadło to elegancko. Mamy emeczkę z gościa. Jakąś amunicję miał tutaj. Jeszcze uzupełnimy sobie. Tego tłumika to ja nie chcę. No to teraz można grać. Tu leci skrzynka z amunicją. O Jezu, ta strefa też mocno bije. Dawaj to, gościu. Przeżyjemy, przeżyjemy sobie ammo... Tą y, apteczkę zamówimy. Chociaż ty, czy my to przeżyjemy? Do tej strefy jest kawałek, ona coraz mocniej bije. Oj, mamy ludzie niemały problem, mamy niemały problem. Jak zginę w strefie, to będzie największy przegryw z mojej strony. E, ja mam jakąś apteczkę, nie mam nic, mam tarczę balistyczną. Oj, niedobrze, niedobrze, bierzemy siekierę. Zastrzyki wspomagające muszę sobie zamówić. Dawać mi tu dostawę ludzie z zastrzykami, bo givera jest. W miarę ustawieni jesteśmy. Eee, tylko życia nam może braknąć. Jest emeczka, nie? No to ta emeczka to jest w ogóle totalny pogchamp. Dobra, leci do nas już dronik. Z tym naszym życiem. Więc dawaj, dawaj, dawaj tego drona, kolego mój drogi. On mi to rzucił w dobrym miejscu. Blokada posiłków, okej, nie wiem, o co chodzi. Jakieś lagi są niemałe. Ładujemy w siebie zastrzyk. Ta, ładuj, ładuj tą strzykawę, kolego. Dobra, życie nam się odnawia. No tą amunicję pociąłem podnieść. Uda no, na plus to wyszło, nie? Ale... Ale życia trochę straciliśmy. To nawet dużo tego życia straciliśmy. Okej, leci jakiś drop. Jest strefka tam poleciała. Zostało jeszcze trzech przeciwników. Tu jest dwóch. Okej. Więc niedobrze, niedobrze. Powoli musimy się czaić, delikatnie. Jedna skrzynka spadła, dobra. Gość to rozwala sobie.
Zmontowany jeden. Dobra, wychodzimy na plusik. I tu mnie jego ziomek dojechał, więc ludzie, nie było najgorzej, nie było najgorzej, trzecie miejsce. Zostawiłem temu troszkę, czy nie? Zostawiłem mu dużo życia, ja go lekko po kewlarze tylko zbiłem. No powiem tak, emeczka, ekstra klasa, mega kozacko się tym grało. No ale nam się nie poszczęściło, było ich dwóch. No i w dwójkę mnie zmontowali. Patrzcie, ten gość ma wygrany mecz w tym momencie, bo bije gościa za strefy. No i wygrywa mecz, więc yy, trafiliśmy tam na duoska i przez to nie daliśmy rady. Ale, ale było dobrze, obrażenie zadane przeciwnikom. Eee, a tutaj są obrażenia, to trzeba sobie liczyć. Więc tak, trochę obiliśmy ich, e, trochę ich tutaj znokautowaliśmy, trochę przebiegliśmy. E, zdjęliśmy sobie tutaj ile fragów? Ej, ta statystyka jest trochę bez sensu. Trzy fragi bodajże. Dobra, widzimy się zaraz w kolejnym meczu. Dobra ludzie, tym razem polecimy sobie używając egzobutów. Znacznie zwiększają wysokość skoku, e, bo pisaliście, że to jest mega fajna opcja, więc spróbujemy to. Tarcza działa jak najbardziej na plus, widzieliście? Mogliśmy to e, wykorzystać tutaj w kilku akcjach, ale nie wiem, czy jest sens brania tarczy na start, ponieważ tarczę e, możemy podnieść łatwo z gościa, nie? Jeżeli zabijemy kolesia, który ma e, tarczę, to tą tarczę można podnieść i mamy ją za darmo, więc warto korzystać z tych perków, e, których nie można tak łatwo zdobyć. Dobra, lecimy prosto na skrzynkę jakąś. I co to za skrzynia jest? To jest jakaś walizka. To jest walizka pełna cashu chyba, coś mi się wydaje. Okej, ale tu jest działko też. Więc dobra, wpakowaliśmy się w działko i walizkę. A egzobuty tak działają. Więc pyk, dobra, wyskakujemy. Rozwalamy skrzyneczkę, mamy Glocka. Nie, to jest pięć siedem, to jest pięć siedem, dobra. Pyk. To działko mi lekko biło. No to amunicję ma. Dobra, jest pierwszy wróg, położony. Ty, gość się sam napatoczył do mnie. Dobra, mamy dwie strzykawki, to jedną sobie mogę użyć. Teoretycznie. Więc git, dobra, jeden gość załatwiony. Ty, te egzobuty są naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o przemieszczanie się. Rozwalamy tutaj to, mamy pompkę. No z pompką to ja tak średnio lubię grać. Ale też pisaliście, że te pompy to są totalny pokczamp na tym trybie. Więc... Ee... Więc korzystamy, korzystamy tutaj z dobrodziejstw, jakie nam daje gierka. Tam jakieś strzały, o, ale dupła bomba, ty. To biorę. Dawaj to, ten młotek był fajniejszy. Eee, dobra, dalej coś tam wydupczyło. Jeżeli też znacie kogoś, kto chciałby nagrać może ze mną e, ten tryb e, z YouTube'a, co tam nagrywa Counter Strike'a, to też dajcie znać w komentarzach, to ja spróbuję się skontaktować i może coś uda się fajniejszego przygotować. Dobra, pięć siedem, mega spoko, jakiś, wiecie, film nagrać z kimś, kogo również lubicie oglądać. Tu jest ziomeczek. Za tą ścianą nie ma go, za tą też nie. Gdzie on się skitrał?
Jakiś kitrawę T V zrobił. O ty! Najgorszy. Jak on się tam dostał? Ładujemy w siebie egzo. Raczej ładujemy w siebie leczenie. Tu jest wariacik. Ja tutaj wyskoczyć na tych butach nie mogę, no. Ktoś tak szybko zrotował tam na górę. Dobra, raz. Próbuję go zaskoczyć delikatnie. Tu go nie ma. Więc spokojnie. Też brakuje nam ludzie życia trochę, nie? Przyzwijmy sobie drona z życiem. On mi obok się pojawi pewnie. Tu ktoś padł. Boję się wystawić ludzie, bo ja tu dyntkę zaliczę. Gość był chyba nade mną. Dobra, leży, udało się. To był... Jeszcze jeden gość? To ilu ich tutaj było? Czekajcie, ósme miejsce, ale mieliśmy tutaj około trzech, czterech gości w okolicy. No nie pykło, ale egzobuty są mega spoko. Dobra ludzie, zobaczymy to zaraz w kolejnym meczu, jak nam pójdzie. Okej, teraz mamy ostatnią próbę, moi drodzy, lecimy na Kozbę. Mamy tutaj paru przeciwników dookoła nas, ale mam nadzieję, że uda nam się tutaj wyklikać, może to będzie ten meczyk. Ogólnie tak gram w to teraz i powiem wam szczerze, że jest naprawdę ciężko tutaj, e, jeżeli gramy solo, wygrać mecz. Wygranie tej meczu solo graniczy troszkę z cudem, jeżeli chodzi o mnie na przykład. Nie wiem, jak e, wy tutaj klikacie, jak gracie na co dzień w Counter Strike'a czy e, coś w tym stylu, ale wydaje mi się, że jest naprawdę, naprawdę mega trudno, żeby tutaj wygrać coś. No, tak jak teraz, patrzcie, wylądowaliśmy, chodzimy tymi tun- tunelami, nie mamy żadnej broni, e, była skrzynka do otworzenia, nie mamy czym tego stworzyć, e, więc stamtąd się szybko ewakuowałem. E, jak mówię, no fajne są te egzobuty, mega spoko opcja, ale i tak wydaje mi się, że e, najlepszą opcją tutaj na start e, jest ogarnięcie sobie tego paralizatora. Jak widzieliście, wylądowałem na czerwonej skrzynce, mógłbym sobie ją otworzyć, a tak nie mamy żadnej tutaj e, opcji tego właśnie otworzenia i ratunku. Tu jest działko, tutaj nas mocno obiło, e, obił jakiś przeciwnik, jakoś broń podnosimy, tu jest zakładnik, tam mamy skrzyneczkę, czterdzieści siedem życia tylko na koncie, więc to już jest mało. Jesteśmy na jedną dobrą e, bombę od e, ziomeczka jakiegoś. To jest zakładnik, to jest kolejna czerwona skrzynia, której nie będę mógł otworzyć, bo nie mam czym. Eee, dokładnie. I jak widzicie, też nie mam żadnych rzeczy, żeby sobie to ogarnąć. Patrzcie, nie ma tutaj niczego, niczego, niczego. Są tu jakieś kamizelki, mamy jakiegoś golda, mamy amunicję nawet. No ale szczęście nie dopisuje, no musimy sobie zakupić nóż. Mogłem ten nóż zakupić już jakiś czas temu, zapomniałem o nim trochę. Eee, więc tak, bierzemy ten nóż i musimy się ratować. Tu jest co? Eksplozyw jakiś. To jest C cztery, to są pieniądze. Dobrą C cztery można podłożyć i wyczyścić dwóch gości na raz, nie? To jest w miarę jakiś, jakiś pomysł. Jest tarcza. Sobie tarczę można podnieść, tarczą można bić! Ale tam jest przeciwnik. Dobra, ładujemy te pistolety. On sobie przyzwał coś niebieskiego. Ja go próbuję dojeżdżać, ale będzie ciężko, to musi być ludzie. One shot, one kill. Objechany delikatnie. Jezu, w ogóle go nie trafiłem, trzy H P mam, to jest po mnie. To jest koniec. Udało się! Ale fart! Szczerze, w ogóle się tego nie spodziewałem. Dobra, dzięki mordo. Dzięki tutaj za uratowanie mi życia, bo mam tylko trzy H P, więc sobie teraz tutaj od ciebie apteczkę użyję. E, mamy dwa tysiące sto pięćdziesiąt i sobie użyjemy e, zastrzyku wzmacniającego. Wezwiemy sobie zastrzyk. I wracamy powoli do gry. No, udało się, udało się jakoś wyjść z tego, ale problemy mieliśmy przeogromne. Mieliśmy mega ogromne problemy, żeby tutaj jakoś się uratować i coś z tego meczu jeszcze wyciągnąć, ale jest dobrze. Pyk, to sobie rozwalam. Bizon. Jest bizonik. A, dobra, to z tych mniejszych czerwonych skrzyni ee, lecą pompy, a tutaj możemy ogarnąć sobie na przykład bizonika. Dobra, dawaj gościu, mi tą strzykaweczkę. Pyk, zastrzyk, ładuję w siebie. tysiąc sto pięćdziesiąt mam, więc jeszcze jeden zastrzyk bym mógł teoretycznie przyzwać sobie. Tam jest, tam jest e, ta torba z pieniędzmi, więc podejdę. Dobra, nie jest źle, nie jest źle teraz. Jakoś ten mecz się zaczyna układać. Pyk, torba, dawaj golda. Zakładnik, zakładnik, zakładnicy są tutaj, ale już się nie da, e, już się nie da, moi drodzy, tego zakładnika ogarnąć, bo już jest poza strefą. Na egzobuty. Nie wiem, gdzie jest jakiś cooldown tego, nie? Czy to się gdzieś ładuje, czy nie. No widzę tą ikonkę na dole, ale ona się jakby w ogóle nie zmienia. Chyba w ogóle cedeków nie ma i można cały czas skakać. Też jest taka opcja. Otwieramy tutaj te drzwi. I tu możemy, ludzie, spotkać kamperów jakiś, nie? Więc e, tutaj musimy uważać. Dobra, wchodzę, tutaj jest goldzik. Dobra, jakąś kasę mamy, H P jakieś mamy. Bronie jakie mamy? Famas, Deagle. W sumie zostanę przy tym bizonie. Nie ma co się w te famasy, Deagle pakować. Tam jest pootwierane. Tutaj może być gość z przodu dalej. Ta mapa trochę mała jest, nie? Teoretycznie jest fajna. Jest młyn? Dobra, jest gość jakiś.
Słyszałem egzobuty. Jest montowany, dobra. Więc kolego, tutaj więcej nie wychodź. Miał gość Glocka. Coś tam wybucha. Więc możliwe, że gość miał kolegów. Patrzcie, tutaj jest ta beczka, nie? Skampić, jak ktoś wychodzi, beczkę wysadzić i też możemy gościa sprzątnąć w ciągu sekundy. E, dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt golda mamy aktualnie, więc jest git. dziesięciu przeciwników jeszcze w grze. Amunicja mocno załadowana, więc o to też nie ma co martwić. Dobra ludzie, pasowałoby to wygrać. Pasowałoby to wygrać, jest teraz jakaś szansa. Mamy dwóch gości na dole. Granata im tam rzucę. No, obijam go, ale... Zmontowany jest jeden, dobra. Mamy na blisko. Aj, tak ładnie się wcelowałem. Jednego gościa rozwaliłem, ale żaba mnie tutaj zaszła od tyłu i się nie udało tego uratować. No, miejscowa mega spoko, nie? Mega fajnie tam się przyczailiśmy, ale no... Patrzcie, jak mnie gość zmontował. On mnie tutaj z daleka widział, na shifcie podchodził, grał na przyczajce. No zagrał na pusiaka i mu to się udało. Gdybym szybciej broń przeładował, gdybym miał amunicję, może to by się inaczej potoczyło, ludzie, ale ja się dzisiaj z wami żegnam, kończę to na piątym miejscu. Jeden mecz był prawie wygrany, tutaj pofragowaliśmy trochę, troszkę damage'u pozadawaliśmy, ale nie udało się niczego wygrać, więc jeżeli macie kogoś chętnego, kto chciałby ze mną zagrać e, i nagrywa coś na YouTubie, to dajcie znać w komentarzach. No i Jezu, jak co oni są głośni. No i dzięki za oglądanie, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do następnego, cześć wam!